Ludziska, z tej strony Polaczek Zagra dwadzieścia jeden. Witam was w pierwszym odcinku z tutor tutorialu z Minecrafta. W dzisiejszym tutorialu pokażę wam, jak zrobić, um, um, jak się nazywa, um, zegarek z używając tylko dwóch, jednego redstone'a, ale można dwóch, jeżeli chcecie. Do tego będziemy potrzebować hopper, um, dwa redstone'a albo redstone jakiś klocek, um, repeater, komparator i po prostu coś, co chcemy aktywować. Na, na, na początku stawiamy ym, hopper, do niego wkładamy kolejny hopper, niszczymy pierwszy hopper, wtedy wkładamy go na crouch drugiego. Potem od, do hoppera wrzucamy redstone albo po prostu jakiś klocek, którego nie używamy. <clears throat> W moim przypadku ja wrzucam redstone, potem widzicie, on będzie tak migać dookoła. Teraz od jednego z hopperów stawiamy komparator. Pod nie, od niego stawiamy repeater, od niego stawiamy redstone i potem możemy już robić, co chcemy praktycznie, po prostu stawiać drzwi, ym, cokolwiek chcecie do niego, żeby dodać do tego efekt fajny. Ym, więc dziękuję wam za oglądanie, dziękuję też za to, że zostaliście ze mną i pa.